Siema, siema, z tej strony Arma. Jak widzicie, CSGO dzisiaj wprowadziło rangi do Battle Royale'a. Mam rangi od Labrata do Howling Alpha. I jak mamy napisane na blogu, będą one pokazywane w głównym menu oraz po tym, jak skończymy nasz mecz. To w sumie tyle. Dostajemy po prostu rangi do Battle Royale'a. Czyli nareszcie gra w Battle Royale'a będzie miała jakiś większy sens. Oraz też napisali, że twoja ranga zależy od twoich ostatnich meczy oraz gracze z wszystkimi rangami mogą brać udział w meczach razem, czyli nie będzie ograniczenia, że ktoś ma, uznajmy, Howling Alpha, ktoś ma Labrata i nie mogą zagrać razem. Będziecie mogli dalej grać razem. I co? To było na tyle. Szybki update, chciałem zrobić jak najszybciej, zobaczyłem, że wprowadzili to. I co? Co o tym sądzicie? Powiem tak, Battle Royale czasami mi się zdarza zagrać, może teraz będę grał częściej. Do następnego. Dziękuję za oglądanie. Cześć.